W Sandomierzu już po raz kolejny policzyli się z cukrzycą w marszu Nordic Walking, którego trasa prowadziła przez malownicze zakątki tego miasta. Udział wzięło ponad stu miłośników chodzenia z kijkami. Czwarty marsz Policz się z cukrzycą w Sandomierzu odbywał się w ramach trzydziestego drugiego finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Bieg Policz się z cukrzycą od kilkunastu lat odbywa się w większości polskich miast i połączony z Wielką Orkiestrą Świątecznej Pomocy. W Sandomierzu takie sportowe przedsięwzięcie odbywa się już po raz czwarty i z roku na rok jego uczestników sukcesywnie przybywa. Od samego początku marsz Policz się z cukrzycą w Sandomierzu wspiera starosta sandomierski Marcin Piwnik. Starosta przyznał, że efekty WOŚP zawsze są widoczne w szpitalach i jednym ze szpitali, do którego trafia sprzęt zakupiony przez Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy, jest właśnie Sandomierski Szpital.
Jesteśmy na bulwarze jak co roku dzięki wspaniałym ludziom Stowarzyszenia Aktywni dla Słupczy, Chwałowianki, Polskie Stowarzyszenie Nordic Walking, wiele, wiele osób, domy dziecka są z nami. Czwarty raz Marsz Policz się z cukrzycą, wspieramy tym samym orkiestrę Jurka Owsiaka. Zbieramy się, rok temu było nas ponad sto osób, wierzę, że będzie tak samo dzisiaj. Potrafimy razem robić wielkie rzeczy i wspierać tym samym szczytny cel. Zawsze Wielka Orkiestra wspiera nasz szpital. Co roku po akcji Jurka Owsiaka do naszego szpitala trafiają wspaniałe sprzęty. Rok temu było to urządzenie do, do, wy, do wykrywania zakażeń sepsą, ponad milion złotych warte, więc wspaniała inicjatywa. Oby ta orkiestra trwała do końca świata jeszcze jeden dzień dłużej, bo warto.
Współorganizatorem wydarzenia jest Koło Gospodyń Wiejskich Aktywni dla Słupczy. Panie od czterech lat aktywnie wspierają marsz i angażują się w jego organizację.
Jesteśmy współorganizatorami jako K G W Aktywni dla Słupczy.
Czyli od samego początku panie to
Tak. Możemy wręcz powiedzieć, że jesteśmy inicjatorkami tego wydarzenia.
I bardzo dobrze, bo warto chodzić i warto pomagać.
Warto pomagać, warto się spotykać, bo to chodzi też przede wszystkim o pomoc, ale i o te nasze spotkania. Długo się czeka, bo cały rok na to, żeby się tu właśnie spotkać ze wszystkimi znajomymi.
I policzyć z cukrzycą.
I policzyć z cukrzycą, tak jest.
Ale może mi pani powiedzieć, co najważniejsze jest w tym Nordic Walking? Oprócz właśnie samego chodzenia, no chyba też towarzystwo słyszę.
Tak, towarzystwo, wiele osób się poznaje właśnie poprzez marsz, przyjaźnie się zawiązują, potem się organizuje kolejne wspólne marsze.
I jak przyznał wicestarosta sandomierski Paweł Niedźwiedź, to już kolejne wydarzenie, gdzie ludzie, którzy biorą w nim udział, są najważniejsi.
Jak najbardziej trzeba wspierać tą piękną ideę. Cieszymy się, że co roku jest nas coraz więcej, co roku te rekordy są bite i oby grali do końca świata i dzień, dzień dłużej. Ruch, E, Towarzystwo, e, sposób spędzania wolnego czasu i ludzie. Ludzie są najważniejsi i najfajniejsi.
Przed tym, jak marsz Policz się z cukrzycą wyruszył z sandomierskich bulwarów wiślanych, o rozgrzewkę uczestników zadbali instruktorzy Polskiego Stowarzyszenia Nordic Walking. Piotr Statuch, który również rozgrzewał uczestników do marszu swoim optymizmem, dodał, że pojawił się na wydarzeniu również z pewnego sentymentu.
No ja jestem związany z orkiestrą od zawsze, a też i chyba tak jak już każdy w naszym kraju, w mojej rodzinie, e, korzystaliśmy z tego sprzętu, na którym jest przyklejone to serduszko, więc też i sentymentalnie, ale tak jak mówię, no chyba trudno byłoby poszukać choćby rodziny, która nie miała takiej okazji.
Trasa marszu liczyła sześć kilometrów. Chociaż dla niektórych była sporym wyzwaniem, to i tak w ogólnym rozrachunku wszyscy z uśmiechem na twarzy dotarli do mety, czyli do punktu, skąd cały marsz wyruszył. Na bulwarze Marszałka Piłsudskiego w Sandomierzu aż roiło się od wolontariuszy WOŚP-u i chętnych do zasilenia puszek. Katarzyna Kaszluga, S T V Info.